Jak widzicie, węgle czasem się nie zgadzają, no bo tak jak mówię, ile zjem, tyle zjem, nie koncentruję się na nich. Dlaczego? Dlatego, że to jest moje podstawowe źródło energii, wolę to przekroczyć niż to.
O, dzień dobry, dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, czego?
Ja po te suplementy chciałem na masę do pana.
Co? Na co?
Na masę chciałem urosnąć.
Cicho! To tylko telefonicznie takie rzeczy, proszę pana, co pan mnie nagrywa? Proszę pana, telefonicznie do pani Basi zadzwonić, za 20 minut się umówić.
Do pana doktora Masy, tak?
Czego?
Dzień dobry, do doktora Masy na 9:00.
Dzień dobry. Zapraszam, proszę bardzo.
O, dziękuję.
Prywatnie czy na kasy chorych?
Ja prywatnie oczywiście.
A prywatnie, proszę, zapraszam, tylko zamknę drzwi.
A czego się zamykamy? Co tam się dzieje takiego?
O, jest, proszę, proszę sobie usiąść. Jak dieta na masę, to co oczywiście? Witaminy jak dla konia i koryto jak dla świni. Tak, to są dwie rzeczy. Więc dieta wysokowęglowodanowa, dużo ziemniaków, innych jakichś tam główien, żeby to masa była lepsza, to tu panu napiszę. Oraz witaminy jak dla konia. Proszę pana, zdrowykoń.pl, to polecam, stamtąd suplementy. A w ogóle coś się panu...
Bo koń zaraz zdechnie podobno, jak się da mu coś innego.
Tak, to koń od razu zdechnie, tak. A to nie zaoferuję panu. Alkoholu no niestety nie można, jak się buduje masę. Dlaczego? Dlatego, że panu całe to białko zetnie ten alkohol i pan zdechnie. Rozumie pan, nie? Więc to alkoholu 0 gramów, niestety.
No tak, no tak. Nic, nic, nic nie będzie.
No niestety, no ile pana interesuje tej masy? Na przykład w rok ile zrobić?
To ja tu mam taki przykład, bo tu patrzyłem sobie właśnie po różnych takich kulturystach.
Tak?
Oj, niech pan popatrzy, oj, tu jest taki fajny i tu zrobił chłop 15 kilo w rok zrobił.
O to proszę pana, to se już... Może pan zapomnieć o tym wszystkim w takim, to jeśli pana takie coś interesuje, to już nie będzie diety, to już będzie pan mógł jeść co chce. Przy takiej suplementacji zamknięte jest, sprawdzał pan?
Tak, tak, sprawdzałem.
Dobrze. Tu już, proszę pana, dieta nie wchodzi w grę. Zamknięte! To tak naprawdę wystarczy te suplementy pić, jeść, ale to będzie kosztowało niestety, to jest dużo droższe.
A no właśnie, czy to dużo? Nie wiem, tam stówkę, dwie, ile będzie droższe?
Ile pan ma może tak?
Ja tu się przygotowałem już, sobie zrobiłem oszczędności. O, tak miesięcznie można by mniej więcej tyle by poszło.
Proszę pana, muszę pana zmartwić, bo to w kulturystyce pan no nie wystąpi na pewno. To jest to tyle to na statyny. Proszę pana, mogę panu przepisać te najlżejsze. No niestety.
To co, to są małe pieniądze niby?
To, proszę pana, to za to ja se mogę za takie pieniądze to se można w dupę, proszę pana, wsadzić.
Jak za to, jak dupę wsadzić?
Ja nie po to robiłem 8 lat studiów, potem 15 lat się przyuczałem do zawodu.
Ta ty gówno wiesz, a nie jakieś... Co ty wiesz w ogóle?
Proszę nie obrażać mi majestatu tutaj lekarskiego, ponieważ ja przysięgałem na Hipokratesa, żeby leczyć ludzi, ty skóry, synu jasny, ty.
Się znalazł wielki teraz znawca, siedzi tylko pisze te recepty, ty kukinsonu, ty gówno wiesz, zasrańcu jeden ty.
O kurde, to tego jeszcze nie było pod naszą firmą. O, to nie ja rzucam. Piotrek jeszcze musi się napić, bo nie wiem, co on to pije. O, że se walnął gnój, <laughs> ale chla. Został nawyk nawet przy przedtreningówce gnojowi staremu. Przechodząc teraz, witamy serdecznie. Ten ketolog będzie takim pierwszym, który rozpoczyna, bo na Instagramie już dawno zacząłem tę kampanię, że robię masę, nie? I tam pokazuję, jaka kaloryka, co jem, że tam 3,5 tysiąca jest teraz obecnie, jak tam wszystko rośnie, wyniki siłowe i tak dalej. Natomiast w dzisiejszym filmie, oczywiście ketolog to musi być troszeczkę taki śmieszniejszy, więc będziemy sobie też żartować, ale w głębi duszy będziemy jednak mieć na uwadze to, żeby wam coś mądrego przekazać, jak zrobić masę mięśniową na keto, bo tu się troszeczkę to różni. Jeśli chodzi o dietę węglową, no to tam wiadomo, trzeba wrzucić trochę cukru, trzeba wrzucić trochę węgli więcej i innych takich główien, które no niestety powodują, że tyjemy bardzo, no nie oszukujmy się, na diecie węglowej lepiej się robi masę, niekoniecznie mięśniową, ale i też tłuszczową, bo to wszystko tak naprawdę jest związane ze sobą na tamtej diecie. No popatrzcie, jak ja się roztyłem, jak robiłem masę na węglach, to jest człowiek, to jest świnia. Każdy mówi, że a to tak ciężko się robi masę na keto. No nie, no tłuszczową masę faktycznie ciężko się robi, dużo ciężej. Można oczywiście odłożyć, ale to trzeba się postarać po prostu. Jeśli masz dobrze skomponowaną dietę, w ten sposób na przykład jak ja, że używasz przede wszystkim tłuszczów nasyconych, tłuszczów jednonienasyconych plus celowanych tłuszczów MCT średniołańcuchowych, no to tak naprawdę <laughs> będziesz wiedział, kiedy już masz mieć dość tego tłuszczu, tej energii. Od czego zacząć budowanie masy na keto, jeśli już zredukowałeś? Przede wszystkim od delikatnej nadwyżki. Czy nadwyżka jest potrzebna? Oczywiście, że nie. Dlaczego? Dlatego, że jeśli masz zapewnione białko najwyższej jakości, jeśli masz zapewnione tłuszcze, czyli twoją energię, która po prostu będzie odzwierciedleniem ilości na przykład powtórzeń na treningu, to po co ci nadwyżka na przykład więcej, żeby tego było? Żeby co? Żeby się to odłożyło w tłuszcz? No tak, <laughs> po to jest właśnie nadwyżka. Ale oczywiście, no nie dyskredytując tego systemu umownego, który jest no tak nazwany nadwyżką kaloryczną, że nadwyżka to będzie masa, no to tak, no to jest najprostszy sposób. Oczywiście zalejesz się troszeczkę, jak będzie ta nadwyżka. Niemniej na keto nadwyżkę dużo ciężej zrobić, dlatego tak sobie bardzo cenię budowanie masy właśnie czystej na keto. Jak tą nadwyżkę zrobić? Z czego? Gdyby ktoś już powiedział, dobra, pierdzielisz ko co po z czego? Przede wszystkim z energii. Jakich tłuszczów używać do nadwyżki? Ktoś powie, tych najzdrowszych, orzechy będziemy dawać włoskie, rybę. Te tłuszcze oczywiście są brane pod uwagę przez organizm jako energia, natomiast bardzo słabo wydajna jest energia. To są tłuszcze tak zwane, ja mówię na nie takie przeciwzapalne, takie bardziej specjalistyczne, które stosujemy w mniejszych ilościach, które są oczywiście potrzebne. Bez tych tłuszczów umarlibyśmy, natomiast one bardziej działają właśnie jako takie przeciwzapalniki. Jeśli jest jakaś kontuzja, jeśli jest jakiś stan zapalny w organizmie, to to jest taki właśnie strażak, taki hydrant typowy, którym sobie zalewamy po prostu ten ogień, ten pożar.
Natomiast najlepsze energie w przyrodzie to są kwasy nasycone i jednonienasycone. Nadwyżkę więc ja buduję na kwasach jedno- i nasyconych plus średnie łańcuchy nasycone. Ile tej nadwyżki, ktoś powie? Ja bym sobie zaczął spokojnie od zera kalorycznego, bo budowa sylwetki to nie jest sprint. My się tu nie spieszymy nigdzie. Na spokojnie. Zacznij od zera kalorycznego, faktycznie tego białka sobie daj 1,7, nawet jak masz jeszcze jakieś takie stare, wiesz, przyzwyczajenia, że głowa ci cierpi, jak nie masz dużo białka, to nawet te 2 gramy sobie daj białka przy budowie masy mięśniowej. Do tego tłuszczu dowal na zero kaloryczne wtedy, a węgli ile wpadnie, tyle będzie tak naprawdę, bo nie oszukujmy się, przy treningu tych węgli można dużo wrzucać. Ile mi wpadnie tak naprawdę, tyle jest. Czasem się zdarzają dni takie, że mam 20 węgli, czasem się zdarzają takie dni, gdzie mam 80, więc tutaj kompletnie tego nie dbam o ten rodzaj energii, bo korzystam tak naprawdę z tłuszczu.
Chyba żebyś sprzedawał gainery swoje albo jakieś karbo, to wtedy...
To wtedy zalecałbym dużo takich rzeczy <laughs> jeść sobie, ale to już jest opowieść zupełnie odbiegająca od standardów ketogenicznych. O węglach.
Jak mniej więcej takie karbo tak trzeba pić tak na treningu, co?
No to pewnie z 2 litry trzeba by wypić, <laughs> żeby była energia. Jak macie pytania, to zadawajcie tutaj. Będę po prostu sobie patrzył następnym razem, jak będziemy jechać na siłownię, będziemy czytać te pytania, będziemy odpowiadać na bieżąco. Natomiast teraz trening po prostu.
O tak, czasami niektórzy tak jeżdżą.
Tak, <laughs> jeżdżą tak czasami, no. Strasznie wypalił do przodu ten Piotr. Mądre słowa jednak na schodach. Jeżeli chcesz uniknąć krytyki, nic nie rób, nic nie mów. Bądź nikim. Nikim. Jakie to jest jakieś, co to jakieś zboczone strasznie, co tam się wkłada?
Siada do okrakiem i to się kręci, tak?
<laughs> Ja cię pierniczę, a tu się co wkłada?
Takie siodło.
Ja pierdzielę. Dobra, nie nagrywam tego więcej. Chłopie. Może. Rozgrzeweczka na gumach, tradycyjna. Więc dobrze, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku Piotr wcieli się w młodego adepta kulturystyki, ale nie takiego zwykłego, bo na keto, który zaczyna nie dość, że z dietą zaczął, to jeszcze z treningiem i będzie zadawał różne pytania podczas tego naszego treningu.
I've been on the road, I've been doing shows. Now we eating steak, remember sleeping on the floor. We still at the gas station when the time was cold. In the kitchen, hot still trying to flip it out the stove. Rocking fake J's, praying that nobody know. Watch them take my dog away, was way too long to stay composed.
Tego.
Fight to see the light.
Rafał, zaczynam ćwiczyć, powiem ci teraz i chciałbym wiedzieć, ile posiłków dziennie mam zjadać, bo ja się nie orientuję jeszcze w tym temacie.
Akurat na diecie keto jest dużo prościej, bo my korzystamy z innej energii, tak? Korzystamy z tłuszczów, a tłuszcze mają 2 razy tak naprawdę ponad więcej energii niż węglowodany. Stąd możemy zjeść mniej gramaturowo niż na węglach. Ja powiem tak, ile tak naprawdę, jaką masz ochotę, jak sobie chcesz to podzielić, to tyle sobie podziel posiłków. Ja na przykład jem 2 posiłki takie główne, plus jak mi brakuje na przykład kaloryki z tamtych posiłków, to dokładam albo posiłek, albo właśnie jakąś przekąskę, nawet śmietanę czasem dopijam, no bo nie oszukujmy się, masa na keto czy masa na węglach rządzi się swoimi prawami, ale już nie odbiegając od pytania, 2 posiłki wystarczą Ale jeśli nie dasz rady na przykład przejeść tak dużo kalorii w jednym posiłku, no to rozłóż sobie na 3.
To nie muszę jeść 5, już wszyscy 5 zalecają.
No ja nie wiem, co oni to robią. <laughs> Tu można mniej jeść na keto.
Now there's blood on my clothes. I was tired every day. Green light, it's time to go. I don't wanna live life fast or die too young. Die too young. 100 miles per hour might crash cause the good die young. Yeah, the good die young.
Dlaczego ten hammer uważasz, że jest całkiem dobry, Rafał? Powiedz.
Dlaczego jest dobry? Bo mogę sobie tak naprawdę odizolować ręce. Jak ktoś ma dysproporcję delikatną, to może popracować zawsze nad tym drugim skrzydłem, który jest słabszy. W jakimś sensie jest to wolny ciężar, więc angażuję więcej mięśni niż by to zrobiła linka.
Left because I know my people needed me. Diamond in the rough, I don't know what it is they see in me. Go down as a legend in my city, cause we beat the streets. Trying to spread the wealth around the block, no, I can't keep from me. Told me I should leave. I see the bigger picture and it's way bigger than me. Can't be living like a king, but my people need to eat. If I got it, then you got it, we gon' get back on our feet. And I put that on me. I don't wanna live life fast or die too young. Or die too young. 100 miles per hour might crash, cause good die young.
Uwaga, jeszcze jedna rzecz bardzo ważna odnośnie tego ćwiczenia, to to, że tutaj nie oszukasz, nie pokiwasz się jak pokraka jakaś pieprzona, jak to niektórzy robią na wiosłowaniu, tylko po prostu cały czas masz jedną płaszczyznę, co wymusza tak naprawdę jednostajny ruch bez oszukiwania. Być może wydawać się na pierwszy rzut oka, że patrzysz, a to maszyna będzie łatwiej. Nie, jest odwrotnie tutaj.
Telefonu.
Zapraszam, moi drodzy, tutaj teraz wam pokażę, jak moje posiłki wyglądają. Dzisiaj jeden posiłek, ten w pracy, czyli 9:30, skórki świńskie, znaczy się polędwiczka, ta, którą mamy na podketo, plus orzechy makadamia. To natomiast jest mój dzień poprzedni. Jak widzicie, węgle czasem się nie zgadzają, no bo tak jak mówię, ile zjem, tyle zjem, nie koncentruję się na nich. Dlaczego? Dlatego, że to jest moje podstawowe źródło energii, wolę to przekroczyć niż to, a nie na siłę po prostu dawać coś, z czego nie skorzystam tak dobrze jak z tamtego. Kolejny dzień wyglądał tak, no na razie ta nadwyżka jest jaka jest, czasem liczę, czasem nie liczę. Ale w okolicach 3,5, 3,6, 3600. Forma na ten czas, 3 kg więcej. Zobaczmy, jak wyglądam.
Miles per hour might crash, cause good die young. But here I come, push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way, I'm coming back home. Long dirt road, all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone. Yeah, I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Write my name in the stone. Cause I'm coming back home. Cause I'm coming back home. I'm coming back home. I'm coming back home. Y'all coming back home. Y'all coming back home. I'm coming back home. Y'all coming back.
Dobra.
Więc moi drodzy, chciałbym tylko teraz powiedzieć, że te ketologi, te masologi, jak zwał, tak zwał, to będą o czym? O tym tak naprawdę, o czym będziecie chcieli, więc w sekcji komentarzy pytajcie przede wszystkim, nie tylko, <laughs> znaczy w sumie tylko o budowanie masy mięśniowej czy o redukcję, bo następnym razem Piotr po prostu będzie czytał te wasze pytania i dawał tutaj, ja będę na nie odpowiadał, bo dzisiaj zmyślił, no to niestety, no trzeba powiedzieć, że wcielić się musiał w kulturystę zaczynającego przygodę swoją z keto i z siłownią, a następnym razem od was będą pytania, także teraz jedziemy do domu.
Ładnie, żeś...
No i co jeszcze powiesz na koniec tego wszystkiego, tego dnia?
Chyba wszystko już wiedzą, mi się wydaje. A jak nie wiedzą, to będą zadawać pytania w komentarzach. Mnie tylko jedno ciekawi. Ile razy w życiu tak było, że ktoś jechał na przykład samochodem i mówił: kocur, przyjadę gnoja.
Ale to Piotr na pewno więcej.
Piotera tak, bo Piotera nikt nie lubi, tak. Czym się rządzi trening na takiej typowej nadwyżce kalorycznej, na takiej masie, to tym, że po prostu zrobi się trening i dalej by się coś chciało robić, bo tyle jest energii, że organizm nie jest w stanie tego przetrenować. Przejechał.
Nie ustąp pierwszeństwo mam, ale nie ustąpi, patrz, widzisz?
Natomiast my widzimy się w następnym katalogu, w którym pogadamy sobie znowu o masie, zobaczymy, jak tam mój postęp, jak tam wyniki, jak tam waga i wszystko. Koniec! Koniec!
Wolno przebiegaj na światłach.
Koniec! Koniec! Po najlepsze produkty pod dietę keto, oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo.pl. Po gotowe plany keto rozpisane indywidualnie pod Ciebie, pod nadzorem dietetyka, zapraszam Cię natomiast z linku w opisie kocurketoonline.pl. Dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, jeszcze życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Koniec!